A. Zrobiłem sobie miks sosów. Też miks? Ja mam brudne ręce, ja jem rękoma.
Dziękujemy, Sandra jeden dziewięć dziewięć siedem. To te kaczki z wody. Nie.
Nie.
No ty przyjedziesz do, do Holandii? Niewykluczone, ale aczkolwiek nie wiem na razie.
Mm.
No krótki kurczak, no.
Powiem wam, że nawet kurczaka polubiłem.
W którym y, kraju do tej pory mi się najbardziej podobało?
No.
W Chorwacji, w tym Zadarze.
Ja?
W końcu morze było.
A ja.
Ale ja nie wiem, czy Cypr tego nie przebije, bo... O Jezu. Tam to ciągle będziemy pływać normalnie.
A wiesz, że robiłem kiedyś na urzędniczej plażowanie? Plażę? Już pokazałem.
Wiem, pokazywałeś.
Zamówiłem pięćset kilo piasku. Policjant przyjechał z plakatem wydrukowanym. Czy ja robię naprawdę plażę w domu. Mówię tak, a ile pan będzie miał kilo? pięćset. A to pan może. Bo się bali, że konstrukcja, że wiesz.
Aha.
Don't touch. Dziękujemy za obserwację. Lecimy, lecimy.
Pozdrawiamy Weronikę z Płocka.
Dobra, TikTok, przyznajcie się, lubicie jak tak jem. Lubicie, oglądacie, komentujecie, miliony wyświetleń są. Lubicie jak tak jem, przyznajcie mi rację, ja wiem, smacznego, dziękuję. Przyznajcie się. Oglądacie, widownia rośnie zawsze jak jem. Przyznać się. Wiem, że się wstydzicie. Ja, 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 kurde, widzę, he, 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 iks de, ja, ja, ja. Ja wiem, ja wiem. Ja wiem, tylko racji mi nie chcecie przyznać. Oczywiście, no pewnie, że tak. No widzicie, Kik? TikTok mnie kocha tak naprawdę. Oni są źli, bo tam nie streamujemy, tylko na Kiku, bo tam mnie blokują za jazdę, za wszystko. No wiem, TikTok, wiem, że to fajnie, no. Daniel, ha. Teraz Daniel, no, widzisz?
Dzięki, Sandra.
<laughs> Też was kocham w TikToku. Nie zapomnę o was. A, moje uszy. Dzięki za czapę. Dziękujemy za smacznego. Julię pozdrawiam.
Dziękujemy za pozdrowienia. Pozdrawiamy również, Natan.
Julię, Julię. Ty siedzi jakaś kobieta na TikToku, my chcielibyśmy o tobie zapomnieć. To po co się komentujesz?
Aha, oglądaj i mówi, że chciałaby, to no właśnie.
Hmm?
Mm. Wojciech, dziękuję za obserwację. Natalię Skato pozdrawiam. Cześć, Ameryka.
Wiemy, Darusia.
Dla Polski.
Gdzie?
Ta czarna i ta w okularach.
Aha.
Chyba oglądały? Patrzą.
Sałatka smutna leży. Niestety. Taki już jej los. Ja zjedz sobie tego kurczaka, bo ja nie zjem. Pozdrawiamy Patryka.
To ile tu mrówek jest? Don't start. Don't touch, don't talk, don't look. Złamałeś zasadę don't talk.
Ja,
Pozdrowiłaś chłopaka. Wiesz, że...
ja pierdzielę.
<laughs> Żartuję.
Ale miałam laga przez chwilę, Daniel.
<laughs> Widziałem. Ale jaja. <laughs> No.
Nie, Casey. Opaliłam się pieczem, mnie już, znaczy najbardziej piekło mnie wczoraj. Dzisiaj pieką mnie tylko ramiona, przepraszam, się, się mi odbiło. I co? Dzisiaj się chyba znowu spalę, bo się nie posmarowałam. Tego się boję. Ja nie mam syna. Czy mówisz o Danielu?
Kochani, słuchajcie. Zjemy. Zapraszam was z TikToka wszystkich na kanał Kik Daniel Magical. Tam idziemy wam pokazać wodospad. Więc już powoli TikToku możecie przechodzić na Kika. Wpisujcie w Google albo ściągnijcie sobie darmową aplikację. Możecie nas oglądać w tle, używać Messengera, TikToka przeglądać, a my wam będziemy w okienku lecieć. Okej? Okej?
Jedz, jedz. Ta chusteczka, osmar... ja, ja smarkałam w tą chusteczkę.
Okay? Co?
No ten obok to twój syn?
Mama! Mama!
Ząb mnie boli, wiesz? Ugryzłem kość.
Ale ja nie chcę jeść już, nie, bo ja jestem najedzona. Tobie nic nie smakuje. Yy, droga Alu, czy jak nie chce mi się jeść, bo się najadłam, słuchaj, wcześniej i ja nie potrzebuję tak często jeść, ja mam mniejszy żo- żołądek niż Dana, to czy ja jak nie zjem, to znaczy, że mi nie smakuje? Naprawdę? Nie można po prostu się...
Gdzie ja tu ręce umyję?
Co będę jadła na siłę, Ala? Będę pchała do siebie na siłę i będę się źle czuła, bo, bo się napcham tym jedzeniem. No jejku, naprawdę. Proszę cię.
Mam tu kibel.
Yy, mają gdzieś na pewno.
Aha. Polki na pewno. Kubę pozdrawiam. Gdańsk pozdrawiam. Woda ciepła.
Spoko, Ala, luzik. Luzik albo arbuzik. To wi- widocznie ci nie smakuje. Nie, jestem najedzona. Ja też nie, nie lubię się przepychać. Naprawdę, jak czuję, że jestem full, to po prostu nie zjem, no bo nie będę też bez sensu się będę op- opychać, no i się później źle czuć. Pozdrowienia z Irlandii. Dziękuję pięknie, pozdrawiam również.
Tarnobrzeg pozdrawiam. Julię z Rzeszowa. Raszew.